Dzień dobry, przystanek Pasieka Warszawa, dwudziestego siódmego października. Jest około godziny trzynastej. Temperatura w cieniu, jak widzicie, to jest tak na poziomie czternaście stopni. Pszczoły latają. Może nie tak konkretnie, ale latają. Także zrobiły sobie przerwę w zimowaniu. Jak widzicie po wylotkach. Po niektórych więcej, na niektórych mniej, ale ogólnie pasieka dzisiaj działa. Przedzieramy się przez te moje chaszcze. Jak widzicie, pasieka mi zmalała. No, trafił się klient, który kupił rodziny już zakarmione, wyleczone na gotowo i chce koniecznie się już zacząć bawić w zimę. Tak więc tutaj e, mocne prześwity i czekam na dłuższe ochłodzenie, żeby sobie te ule poporządkować, poustawiać. Żeby to nie było taki rozgardiaż, tylko żeby to było na dwóch stojaczkach, no bo w tej chwili dwóch z hakiem stojaczkach, bo tamten ul, który mi też się ostał jedyny, były tu dwa. Ten ul też przeniosę już na stojak, no bo to szkoda tak ganiać. O, proszę, moja klinika jak lata. Pszczoły jeszcze znoszą pyłek. Dzisiaj na szybko zajrzymy, zobaczymy, co tam się dzieje i będziemy decydować. Natomiast wczoraj przejrzałem, bo też był ciepły dzień i yy, zajrzałem pod daszki, nie przeglądałem absolutnie uli i yy, zdecydowałem, że tą rodzinę, co tam folia jest, jak widzicie w tym narożniku, też przeniosę do kliniki, yy, ponieważ jest to yy, słabszy ul, dużo słabszy ul niż reszta i też prawdopodobnie wspomogę je tutaj podgrzewaniem, żeby troszeczkę urosły w siłę. Natomiast pozostałe ule no są niezłe. Tutaj może dla przykładu i pierwszy z brzegu, odłożę tylko mikrofon. Pierwszy z brzegu pokażę Wam delikatnie, bo ja już folii nie mam, tylko mam założone, jak widzicie, Powałki zasł... O, jakie ciepło idzie. Ach, żeby matce nie zachciało się głupot. I zajrzymy delikatnie, żeby je tam... O, tak jak widzicie. Tutaj jeszcze ramka do oczyszczenia w każdym ulu, żeby miały na takie właśnie dni. I jak widzicie, tutaj jest sześć ramek i sześć ramek pszczoły. Oczywiście one przy większym mrozie się zbiją, ale w tej chwili to tak wygląda całkiem, całkiem fajnie. Tutaj większość uli takich tutaj mam. Tak więc stan jest na razie pozytywny. Jeżeli nie ma jakiejś ukrytej choroby, o której ja nic nie wiem, no to powinno być całkiem fajnie. Pokażę jeszcze na przykład ten przeciwny ul z drugiej strony, jak tutaj wygląda. Od razu sprawdzam, czy jest wilgoć. Dotykam tych, ale jest suchutko, także fajnie. Tutaj ten ul nietypowo ustawiłem, dlatego że one się strasznie pchały w prawą stronę i uciekały mi od ramek, dlatego yy, zabrałem tą jedną ramkę i jakby wycentrowałem tu. Jeżeli zobaczę, że dalej tu się pchają, że one nie chcą yy, jakby przewiązać się, to tą kolejną ramkę przy jakimś cieplejszym dniu, który pewnie się jeszcze zdarzy, też im tu przełożę i zamknę i nie będę z nimi walczył. Chcą przy tej ścianie, niech mają. I zobaczcie, ile tej pszczoły jest i oby tak zostało. Tfu, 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 zima idzie, najgorszy moment dla pszczelarza. Dobra, zamykamy, bo się mi pszczółki denerwują i próbują ukarać pszczelarza za to, że im zawraca gitarę. Dobra, to tak wyglądają te ule. A mówię, zajrzymy do pasieki klinicznej, dlatego że muszę sprawdzić, czy mają wodę, czy mają pyłek, czy mają ciasto, bo one są no jakby w tej chwili przez to podgrzewanie w dosyć specjalnych warunkach i trzeba po prostu cały czas doglądać, czy ten rozwój idzie prawidłowo, no bo to wcale nie jest powiedziane, że coś może się stać i ten rozwój zostanie zahamowany. Dobra, to ja się szykuję i sobie przejrzymy ul. Za chwilę będziemy wszystko przeglądać i zobaczymy, co w tych ulach piszczy. Dłutko. E, dobra.
I teraz tak. Teraz tak, zdejmujemy podusie. Temperatura. O, nie widzę. Muszę wszystko. Temperatura jest trzydzieści jeden stopni. Mam nadzieję, że to widać. Ale jeżeli nie, to uwierzcie mi na słowo, że jest trzydzieści jeden stopni. I co tutaj widzimy? Widzimy, że dałem im pełne ciacho i już prawie zjadły. Tak samo pyłek jest już prawie na wykończeniu. Resztki z pozostałego ciasta można już zabrać, żeby się nie śmiecić. To szkoda. No, się klei wszystko. I teraz tak, musimy dostać się do wody. Znaczy długo wody nie wymieniałem, to ja ją po prostu wymienię w całości. Także w tej chwili zrobimy w ten sposób, że sobie odsłonimy dół. O! I zobaczcie, prawie cała woda wypita. Tak więc tą resztówkę wylewam i wlewam im całkowicie świeżą wodę. A w tej chwili na następny raz szykuję im już e, zioła. Tak więc, żeby one miały zdrowsze to picie, to szykuję, właśnie gotuję im zioła. Zioła, herbatę z klenara. Każdy może sobie wygooglować, co to jest. No i dobra. Wodę mamy załatwioną. I teraz sobie możemy zajrzeć. Nie będę robił całkowitego przeglądu ula, bo to nie jest też pogoda na taką zabawę. Ale żeby cokolwiek zobaczyć, a przede wszystkim zobaczyć, czy tutaj na tej ramce coś jest, to musimy sobie troszeczkę tutaj poukładać. O, ta ramka już jest pusta.
To ją wywalam, bo to szkoda trzymać. I następnym razem będziemy kombinować. Dobra, na razie zobaczymy jeszcze. Chcę zajrzeć do ostatniej ramki. Jak widzicie, pszczoły są leczone. Pszczoły są leczone. Tutaj zajrzymy tylko do ostatniej ramki. Tego jedzenia nie jest za wiele, ale tak jak mówię, to był słaby ul i on musi dopiero w siłę urosnąć. Mam w razie czego ramki, które mogę dołożyć, żeby je wzmocnić. Natomiast teraz nie będę wszystkiego, chociaż ten jeden ul, dobra, żebyście zobaczyli. Najpierw zacznę od pasków, czyli tą ramkę już widzieliśmy. Paski jak zwykle są poklejone. Ja ogólnie nie jestem zwolenników, zwolennikiem pasków, dlatego że yy, zaraz zobaczymy, czy to się potwierdzi. No ale przy takim ulu słabiutkim to ja nie miałem wyboru. O, tu ulegają tak zwanemu uszkodzeniu te ramki i deformują wszystko. Także ja nie jestem zwolennikiem. Tutaj trochę jedzenia i ramka, która czeka na ewentualne czerwienie, jak już odpowiednia siła rodziny powstanie. Tu są jajeczka, a z tej strony nie. Czyli tutaj jest już trochę zajajczone.
Tutaj, jak widzicie, czerw na wygryzieniu i są jajka. Czerw na wygryzieniu i są jajka. O, i tu matula chodzi. Także troszeczkę nam się obszar czerwienia i jajek powiększył, ale to na razie troszeczkę. Jedzenia trochę mają, także z głodu nie umrą. Natomiast nie jest to jakaś zbytnia rewelacja. No, tak jak mówię, mam te zastępcze ramki i tylko czekam, kiedy będzie sygnał, że warto, bo na razie jeszcze nie, jeszcze tu jest za słabo, za pusto, żeby to dalej e, rozpędzać. Póki nie będzie trzech ramek minimum w pełnym takim czerwiu, to nie ma sensu ich rozpędzać dalej i dokładać ramek przede wszystkim, bo to niczemu nie służy. Dobra, czyli jest tak, jedna ramka z obu stron, czerw i jajeczka. Tutaj dopiero się pokazały jajeczka, także przeszła w końcu. Widocznie na tyle jest tych pszczół, że poczuła się bezpiecznie. I tu z jednej strony też jest czerw na wygryzieniu i jajeczka. A postęp jest, tak jakbyście zobaczyli na poprzednim filmie, to była tylko jedna słaba rameczka i rodzina ogólnie słaba, a teraz tej pszczoły, jak widzicie, pokazało się. I dlatego te paski składam w bo- z boku, żeby nie po środku, ponieważ tak jak mówię, no ja nie jestem zwolennikiem pasków, bo to psuje węzę, psuje ramkę. One sobie nie dają rady z tymi paskami i no nie jest to najbardziej fajny sposób, ale jak na taką siłę rodziny nie ma innego, no to ja nie będę dyskutował, po prostu w tej chwili leczę tak jak leczę.
Ważne, aby był skutek pozytywny tego leczenia, a resztę to już pozostawmy w milczeniu. Teraz tak, wracam im to żarcie. Niech sobie jedzą. Dobra. Tu już chyba zrobię tak, że o, wbiję kijaszek i tu zaraz im dosypię, żeby miały łatwiejszy dostęp. Zaraz im dosypię ee, pyłku i niech sobie wcinają. Świeżo zmielony, może im będzie bardziej smakował. Ach, dobra. Dajemy z górką, bo ten tydzień mam mocno zajęty. Poza tym też pogody za rewelacyjnej ma nie być, to po prostu niech one sobie już mają i nie, nie zaglądajmy za często, niech one mają też spokój. Nie daję już ramki na razie dodatkowej, dlatego że tak jak widzieliście, jedzenia mają. Nie jest to problem, że coś mi się stanie. One są zabezpieczone, mają ciasto i spokojnie mogę z tym ulem już w tej chwili funkcjonować. Natomiast tak jak mówię, mam odebrane też ramki z lepszych rodzin, z tych mocniejszych rodzin i w razie czego, jak już będzie tutaj naprawdę gęsto, jak będzie tej pszczoły wysypywać się poza ten zatwór, to wtedy e, zaczniemy rozbudowywać. A w tej chwili czekajmy cierpliwie, niech one sobie same dostosują swoją siłę i swój tryb do tego, co w tej chwili mają. Dajmy tylko im jedzenie, pyłek, wodę i ciepło. Ciepło jest podstawą, ale jak widzicie, trzydzieści jeden stopni po otwarciu poduszek to naprawdę jest bardzo fajny wynik. Matka ma komfort. Uciekaj. Uciekaj, bo cię zamknę. Uciekaj. Nie bądź oporna. O.
Dobra, i tak przejrzę wszystkie ule. E, o, termometr muszę jeszcze wsadzić, się zagadałem. No dobra, to wsadzę już termometr bez nagrywania, bo to bez sensu. Natomiast tak te wszystkie moje kliniczne jeszcze trzy ule przejrzę. E, rodziny widzieliście, tak więc nie, nie, nie jest to źle. Są przygotowane. Jeżeli zima nie będzie ostra, to w ogóle nie mam co się martwić. Chociaż nie, no powinniśmy się martwić, dlatego że wbrew pozorom one mogą wcześniej zjeść to, co mają na, na ramkach jako pokarm zimowy i trzeba cały czas będzie kontrolować, żeby po prostu w razie czego położyć im ciasto, bo mówię, no tak łagodne zimy nie są wcale pozytywne. To jak mówią starsi pszczelarze, że on w październiku zamykał ule i otwierał dopiero w marcu, a nawet w kwietniu. Te czasy już nie wrócą, no chyba żeby się nagle klimat oziębił, ale ku temu nie, raczej nie sprzyja i nie widać, żeby to szło ku oziębieniu. A to jest jedyny warunek, dlatego że one wtedy się zbijają w kłąb i ja to nazywam hibernują się, e, spożywają bardzo mało y, pokarmu, matka praktycznie jest wstrzymana od jajczenia, one nie, nie wychowują, natomiast takie dni wcale nie cieszą, dlatego że to przyroda dostaje błędny sygnał i to wszystko się miesza. Ale musimy sobie dać z nowymi warunkami radę, musimy dostosowywać się i tak jak mówię, no trzeba patrzeć, patrzeć, patrzeć. Ja jestem olbrzymim przeciwnikiem tego twierdzenia, że zamyka się ule w październiku i się już do nich nie zagląda w marcu, ponieważ mamy inne zupełnie warunki do pszczelarzenia niż to było jeszcze dwadzieścia lat temu, nawet i dziesięć lat temu. Dobra, tyle tego mojego trucia. Przejrzeliśmy sobie pasiekę, zobaczyliście, co się dzieje u mnie na pasiece. W tej chwili, tak jak mówię, najważniejszym moim zadaniem no to przede wszystkim posprzątać, pomyć ramki psikam B czterysta jeden, żeby mi motylica nie zeżarła, ale powiem szczerze tak, te ramki mam już mniej więcej od sierpnia tak poustawiane. Było jeszcze ciepło, było wiadomo jak. Dopiero od kilku dni jest zimno. I powiem szczerze, tfu, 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 nie mam żadnej motylicy, czyli w przewiewnie i to widać, że prawdopodobnie motylicy nie służy. Jeszcze mam do przejrzenia i obsikania te wszystkie ramki, no plus to, żeby zlikwidować ten bałagan. Ale Tak jak trzymałem w, w garażu, to niestety zdarzało się często, że motylica właziła i, i, i to nie miało sensu. Powiem szczerze, że przy tym namiocie i, i, i stosowaniu i właśnie tu składaniu, jeżeli dalej to tak będzie wyglądało, to zacznie mi się ten sposób podobać i będę go proponował wszystkim, ponieważ to zdaje egzamin, no tylko trzeba mieć w miarę miejsce i możliwość rozstawienia regałów pod jakimkolwiek zadaszeniem. Dobra, to na razie tyle i do zobaczenia w następnym moim filmie. Mam nadzieję, że to już będzie wtedy pasieka poustawiana, ale co będzie, to zobaczymy. Subskrybujcie, polubiajcie, proponujcie mój kanał, polecajcie mój kanał i tak jak mówię, u mnie możecie kupić rodziny z ulem, bez ula, odkłady, jak sobie życzy, ale to już raczej na wiosnę teraz. Muszę chwilę poczekać, żeby pasiekę odbudować do siły, bo tak jak widzicie, już jest tego niewiele. Pozdrawiam wszystkich, przystanek Pasieka Warszawa. Cześć.